Siema, to iPod, witam was w unboxingu mikrofonu pełnopojemnościowego BEHRINGER C jeden U. Zobaczmy, co mamy w środku. Tu jakiś papier. Tu mamy sam mikrofon. Jakiś plastik oddzielający dwie części kartonu. Tu mamy kabel U S B. Uchwyt. Jakieś tam kulki. I tu mamy papiery już. Naklejka z logiem BEHRINGER. Jakieś tu kartki, instrukcje. Płyta z yy, tymi sterownikami. Instrukcja obsługi. I karty jakieś gwarancyjne. A więc to był unboxing mikrofonu, mikrofonu pełnopojemnościowego BEHRINGER C jeden U.